Synek!
Synku!
O, patrzymy sobie tego kutra tu. I nie wiem, jak mi się synek przydał, on umie w to lepiej. Jeszcze w lodówce zobacz. O.
Synek!
O, tata, cześć. Jak tam?
Nowe piwo wynaleźli.
Co ty gadasz, gdzie?
Jedziemy. No daleko, ale jedziemy.
A, warto chyba, nie?
Ja prowadzę.
No, okej.
Poczekaj, idę po samochód.
Okej.
Pożyczę, ale to zasuwa.
O!
Taka chyba przejechałem.
Ojciec, ty. Nic.
Siadaj, debilu.
Okej. No to gdzie to jest, to laboratorium?
Nie wiem,
A jakie to piwo jest?
ale jedziemy.
Mocne ponoć, czy jak?
Najmocniejsze. Wyjeżdżamy z miasta.
No ojciec, słuchaj, to jest to laboratorium, tak?
Tak, że to to miejsce.
No. Dobra. Gdzie to jest?
Nie wiem.
Tu po hebrajsku piszę jak zawsze.
Tutaj.
O.
Gdzie to piwo?
O, winda, pa.
Psia kość.
Taka jak u ciebie w domu jest.
Zamknięte jest.
No.
Włamaliśmy się. Co to za guzik? Psia kość, coś zrobiłem.
Gdzie tam? Piszą po hebrajsku.
Otworzyło się.
Ostrzegają. No, patrz, może tu jest.
Co to jest?
Nie wiem. Korytarze jakieś są. Ty i nie ma.
Psia kość.
Co się dzieje?
Zamknęło się.
Wiemy.
Halo?
Ale nie wiemy, gdzie one są. Co, idziemy? Szukać?
To jest za miejsce?
Nie wiem.
Halo? Gdzie jest piwo?
Jest tu ktoś? <clears throat>
Gdzie jest piwo? Pić mi się chce. Dziwne to miejsce. Gdzie jest moje piwo?
Co to tu jest? Ktoś się zżygał chyba.
Ktoś sraczki dostał.
A co to?
Klikasz i ten. I się nagrywa, no.
A. Robimy?
Nie wiem, chodź może w innej części tego laboratorium to mają. Albo tutaj, nie wiem. Co robimy?
Ślepy jestem, nie widzę, co tu jest napisane.
O, pakuś.
Gdzie jest moje piwo? Czemu to coś się obraca?
To jest kamera. To samo co tam jest, tylko że taka chyba działająca. Ty! Idioto, wypuść nas.
Chyba pułapka była. Co ja zrobiłem? Co to jest?
Wygląda jak komputer jakiś, taki jaki ja w domu. Ja się nie znam, to się synek na tym zna, ale synka nie ma.
A to ty masz syna? No tak, Damian. Zapomniałem. Wypuśćcie nas, debile. Debile jedne. Idę szukać wyjścia.
To ja tu zostanę chyba. Żeby się nie zgubił jak na tej wyspie, wtedy by był problem. O kurwa, co to jest? Jakieś mrówki, kurwa, zmutowane i pająki. Trochę tych mrówek na... Ojciec!
Pomocy, jakieś szczury mnie gonią!
Żyjesz! Ojciec!
Pomocy!
Dawaj! O kurde.
Jestem.
Mamy taki trochę problem.
Trochę. Utknęliśmy. Psia kość, nie wyjdziemy stąd już. Uciekamy?
No ale jak? Gdzie? Dokąd?
Nie wiem.
Może tam dalej, czy...
Gdziekolwiek. Nie wiem, tamtą stronę.
A masz samochód swój?
Nie mam.
No to mamy problem.
Psia kość, uciekaj!
O kurwa! Ale jest szybkie! To tam biegły za nami, widziałem.
Co to jest?
Nie spadnij tam na dół.
O, zaraz się przewrócę. O kurde!
Tata! Żyjesz? Ej, no lecę za nim. Ty!
Piwo!
Wstawaj!
Ała! Co to jest?
Uważaj, on bije.
Ała! Psia kość, znowu to samo.
To gdzie mamy iść teraz? Te potwory tam chyba... Nie wiem, chyba zeszły już.
Uciekliśmy chyba. Psia kość, ciągle to samo.
O kurde. A jednak patrz.
Mamy przerąbane.
Jednak zeszły.
Szczury chyba są.
Nie wiem, łosie, jelenie, sarny, dziki. Gdyby się wrócili...
Nie ma ich.
O!
Psia kość!
O cholera!
Goni mnie! Psia kość, co teraz? Psia kość!
Ojciec, żyjesz!
Ała! Żyję!
No, chyba musimy tu zostać, wiesz?
Nie wiem, możliwe.
No, chyba tu nie ma tego nowego piwa, wiesz?
Chyba nie.
Kto ci to powiedział w ogóle?
Opłaca się zaraz. W takiej stronie widziałem.
Aha.
Internetowej. Ja idę spać.
Dobra, ja też.
Dobranoc. Ale wygodnie.
Dobra, dobranoc.